Gotowy.
Cześć, witajcie tutaj 21 2010 i...
RPG.
Wbijaj tutaj do bryczki. Tak, to jest drugi odcinek, coś nowego, pierwsza seria, gdzie są dwa odcinki.
Jestem. Wow.
<laughs> Spoko. O, dobra. Ja gram snajperem, jak widzicie. Ja wbiję sobie na moją kamperkę, spoko. On tam jeździ.
No wbijaj, wbijaj.
Nie no, 30 FPS-ów, nieźle się utrzymuje.
No. I ty mnie osłania, żeby mnie tak szybko nie zdjęli.
No, jak widzicie, chciałem zagrać snajperem, żeby nie było, że gram tylko jedną klasą. I chyba mi wyszło.
Wyszło, wyszło.
<laughs> Kurczę, nie mogę wbić tam wyżej. Ale dobra. No dawaj, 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 jeszcze trochę. Aj. Tak jak widzicie, mam problem, żeby tam wejść.
Musisz z rozbiegu tam wejść.
No teraz to spadłem kompletnie. No i mnie samolot zdjął. Wleciał we mnie na dodatek.
Się przy statku powinieneś zrespić.
O tak, jestem na statku.
O!
Leci, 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 jest mój, jest mój. Pum, pum, pum.
Jest twój, jest twój. Ale ten gościu w bazie jest mój.
Ja wiem, gdzie jesteś? Bo ja a na statku dobra jest kampa, żeby się na statku kampić?
A no na dziobie możesz.
A tym po lewej to czy po prawej?
O!
Ło!
Kierunek w miasto, chodź.
Ja tutaj ja się kampię.
O Jezu, ale lak, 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 lak.
Dobra.
Tu wchodzisz na górę i masz niezłą kampę.
<laughs> Zobacz, gdzie jest.
Snajper!
Gdzie? Jest mój! Już nie był.
Ja. Samoloty, samoloty, nawalałem w samolot.
Gdzie? Kurde, ktoś do mnie... Ło, dobra. Widziałeś, jak śmiesznie na dziobie stałem?
Widziałem, widziałem też. No, dobra, weź, jeśli się zrespimy na lotnisku, to ja ci muszę tam kampę pokazać.
Nie, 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 nie. Ja się zrespiłem blisko statku.
A ja na statku.
A nie, to mój. Kurde, niepotrzebnie włączyłem tą moc. Ale nie, no ta moc nawet się przydaje.
Dobra, dobra, wsiadaj do samochodu.
Czekaj, czekaj. O, dobra. Walnę mu heada. Jedź. To czekaj, wezmę na nóż. Chcia, chcia. Będzie ktoś, ej, ktoś idzie, idzie, a ja. Chcia. I nie żyje.
A weź mnie nie dźgnij.
Chcia, chcia. Dobra, nie.
Nie wychodź. Ty, widzisz tam gościa?
Gdzie?
Przed nami jest, przed nami, czekaj.
Gdzie?
O! Na lotnisko chyba pojechał. O! Tam jest, tam jest, tam jest.
Nie zabiję go, co? Myślę, kurde, czołg ma! Pogięło cię?
Au.
Co ja mu zrobię?
Żyjesz czy nie?
Ja go zdetonowałem.
Ale to...
O, jestem na tej kampie.
Której? Samolot jest!
A dobra, to go bierz.
No już lecę sobie samolotem.
I patrz, i teraz jak będziesz startował, skręć od razu w prawo.
No skręciłem.
I widzisz takie na górze drzewo?
Gdzie?
No to, nie, jeszcze bardziej, jeszcze bardziej. To.
To?
I wyskocz tu.
Jump to! No nie!
<laughs> Jezu.
Spadochronu nie otworzyłem. Jak tam wejść?
Właśnie to samolotem można wejść.
No jak ty tam weszłeś?
No zrespiło mnie akurat. O shit! Aj.
Haha, nie żyjesz. Zdejmę go, poczekaj. A nie zdejmę.
Jeszcze mi machnął.
Snajperem to tam gówno zdziałem. O, widzę cię, stój! Stój, ja spadłem. Jestem pod górką. Jestem po... O tu.
Dobra.
Ja...
Na to.
A za...
Musisz mieć minę, żeby tam wejść, musisz mieć minę, no nie? I położyć ją mniej więcej o w tym miejscu. Ej.
Zamknij się, czaruję.
Tak, widzę. Gówno zdziałasz.
A jak wejdę, to... Ej, wejdę, to stawiasz mi pizzę. Dobra?
<laughs> Dobra.
No i patrz.
Nie licząc samolotem. Kurde, a tam nasz okej.
Sprytny gość to i tam wejdzie normalnie.
Tak.
Albo i nie.
No właśnie.
Dobra, nic, kurde.
Czy tutaj jest niezła kampa, na tym pagórku.
Gdzie?
Tu.
Tu? Tu?
Tak, tu.
Tu?
Tak.
Łeb cię boli. Ja to tam nam przejmują, tam będę miał... O, wiem, na dom wejdę.
Nie wejdziesz.
A jedź ty. Mógłbym klasnąć w siebie i bym poleciał. Idę już po samo...
To klaśnięcie tak nie działa.
Mam czołg, mam czołg.
Gdzie? Bo nie widzę. A, co?
Mam czołg. Przejmować bazę?
Przejmij tę bazę.
Dobra, to przejmuję.
O kurde, muszę zniszczyć pojazd 10 razy i nie dać się zabić jeszcze tylko 2 razy.
Ja muszę zabić 5 osób.
Nie to.
A nie, bo ja dużo już tego mam, więc wiesz, tych... Ja już chyba... A nie, to nie na tej klasie, ja na żołnierzu mam kupę tego, wiesz.
Mhm, spoko.
Dobra. RPG opanował punkt kontrolny. Farma.
Au! Nie, no ten gościu mnie we mnie w samolot wpakował.
O, Grzegorz. No.
O! Ale ja pożyczę drugi.
Pierdol. Ja pierdol.
Uhu.
Samolot! Czołg! Kurwa.
Nieładnie.
Cicho bądź. Kurde, ja mam czasami lagi, bo...
Nagrywasz, tak.
Nie, nie dlatego, tylko dlatego, że...
No.
Mi komunikaty ze Skype'a wyskakują i wiesz.
Mhm.
Dobra, nic. Kurde, stoperu zapomniałem włączyć. Ja nie mogę.
No znowu.
No, żebyś wiedział, że znowu.
Jest samolot?
Ja nim latam.
Nienawidzę cię.
Staram się jak mogę.
Że co, żebym cię nienawidził?
Ja zabiłem gościa. I roztrzaskałem samolot od drugiego, ale nie dało mi zabicia. O, klasnął we mnie.
Kurde, bo ja chcę wbić tam na tą górę. Dobra, jest tam kampa na tamtej górze.
Bardzo.
O!
Jak stoisz na drzewie, to widzisz wszystkie bazy z wyjątkiem tej ostatniej national. Tej największej.
To ja zaraz tam polecę.
Pierwszej, Jezu.
Już lecę tam. Lecę!
Kurde, trzech na mnie.
Wow! Skocz! Skocz, skocz, spadochron! Spadochron, dobra.
Uruchomił ci się? Oj!
Żyję, żyję! Kurde. Ale jestem na tej niższej. Tam się da? Z niższej wbić wyżej?
Chyba nie.
Szkoda, że tu...
Chociaż nie wiem, chociaż nie wiem. Może dasz radę. Jesteś.
Wszystko się da. Skąd wiesz, że jestem?
No widzę.
Gdzie?
Lecę samolotem.
Gdzie? O!
Tuż przy tobie. Uhu.
Pół, pół, pół! Dobra, nic.
Nie strzelaj do mnie.
Gdzie tu jest jakieś pedały? O, o, o! Ej, nie myślałem.
O, nasz gościu podwędził im samolot.
Ej, no gdzie jest ktoś, bo ja tutaj gówno wziąłem.
Bodajże na statku są. Zaraz.
O, idzie, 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 idzie! Pomóc ci tam?
Pomóż, pomóż, się przyda. Aj.
Gówno, ja to stąd gówno widzę, tyle ci powiem. O, headshot.
Tak. No strzelacz widzę.
I zeszli mi. Nie mam ich, już ich, nic im nie zrobię. Samolotem ktoś leci! Ej, ktoś swoim samolotem leci! Lol.
A to cham, zabiję go za to. O, leci do ciebie, leci do ciebie. Wyskoczył.
Zwalę go! Goń się, Mendo! Dobra, nie żyję.
Zabił cię.
No, a jesteś pierwszy w teamie. Ale trzeci.
Wiem.
A ja trzeci od końca. O, ma koszulkę, ma...
Odbiłem samolot.
Uuu, jesteś czad, wiesz. O, to był zły pomysł, gościu, żebyś tam się kampił, gdzie ja byłem.
O, samolot. Podrzucić cię?
Gdzie? Jest.
No na tą górę.
Gdzie jesteś?
No w samolocie.
Wiesz co?
No.
Lepiej nie, bo taki gościu frajer się kampi.
Chodź tu. Chodź tu.
Czekaj, ja chcę go zdjąć. Jest mój.
Jezu, wsiadaj, no kurde.
Czekaj, bo ja chcę go zdjąć, wiesz, jak on tam wszystkich tu wybija, a ja mu...
Łaski bez, nie lecę. Lecę bez ciebie. No. <laughs>
Gówno zdziałam, nie podrzucaj mnie tam. Podrzuć mnie na statek, albo gdzieś, albo na tą kampę gdzieś wcześniej.
Skacz. Jest.
O, na dach, na dach, na jakiś dach mnie
Tutaj skacz, tu skacz.
Kurde, pedale!
Oż ty. Zabiję cię za to.
Gówno jestem z tobą w drużynie. Hihi. Dobra.
A wiesz, że ja cię mogę zabić, prawda?
Nie możesz.
Mogę.
Chyba że pójdziesz sobie na jakiegoś tego. Zmienisz sobie.
Kurde!
O, mam samolot i co, i co, i co, mam samolot i to twój. Gdzie polecieć? Podrzucić cię?
Tam, gdzie kazałem ci skakać.
Gówno zdziałam! Bo mi wyskakują.
A tam widzisz wszystkie bazy z wyjątkiem tej naszej.
No gówno! Komunikaty mi wyskakują i nic nie mogę zrobić. Jakie mam lagi dla twoich wiadomości.
O Jezu,
I się rozbiłem.
I wiesio mnie. I nie no, kurde. Ale pewnie pierwszy jestem. Znając.
No to kończymy, czy nie?
No możemy kończyć.
No dobra, no to oceniajcie, subskrybujcie. To tyle.
Komentujcie.
Właśnie to tyle. Dziękujemy. Fatalnie.
Na razie, cześć.
Fatalnie było.